Tylko zaczyna się kampania wyborcza, od razu te fałszywe mordy są rozklejone po całym mieście, nie? Te sztuczne uśmiechy. No dla mnie to taki trochę konkurs na nowego gwałciciela, nie? Te uśmiechnięte mordy mówią do mnie, pamiętasz, jak ostatnio ci dymaliśmy 4 lata? Sorry. Weź nas jeszcze raz. Weź, teraz będzie fajnie. Teraz my się uczymy na błędach, wiesz, teraz nasmarujemy dupkę wcześniej. I następnie wychodzą, nie słuchaj ich, stary, oni ci zajadą dupę na sucho. Weź nas. My mamy, po prostu ci tylko końcóweczką pomoczymy dupkę, tak. Posmyramy tylko dupkę, będzie okej. Następnie wychodzą, stary, nie słuchaj ich, oni ci zajadą dupę, całego włożą, zobaczysz. Weź nas. My mamy bardzo małe peniski. Takie mniejsze zło. Ludzie chyba czują to instynktownie, bo cały czas jakieś pisiorki wygrywają, więc...